Water. Earth. Fire. Air. Long ago, the four nations lived together in harmony. Then, everything changed when the Fire Nation attacked.
To ja będę waszym awatarem. Powstrzymam nację ognia.
Zbudź się.
Kto ma się zbudzić?
Śniący, zbudź się.
Pijana ciotka!
Chodź tu, moja Kataro. Bez ciebie nie uda mi się pokonać.
Sił ciemności.
Szre Shreku jest kurwa tą.
Tym kurwa latającym gównem.
Yy...
<laughs>
Nie, Shreku.
Abba!
Oni tutaj robią trapa, patrzcie. I, i.
Ja jestem tym... Ja jestem tym kurwa bratem Katary, który jest useless
<laughs> Mówiłem.
Gdzie są?
i nic nie robi.
Wszystko by się udało, gdyby nie
Gdyby
Achillesa tu znowu
ten
nie,
nie ma smoku.
wcipski.
gdyby nie zespół R.
O nie, książę Zuko znowu <laughs> zaatakował.
O kurwa, co?
I
Ej, dobra, nie wiem, zróbmy coś.
Zróbmy trapa.
Nice.
Dobra, dawaj tą Jinx, kurwa! Pęk, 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 pęk!
Wow.
Aha.
Możemy mieć jednego dobrego teamfightu, gdzie wszyscy jesteśmy w jednym miejscu.
O, ale go wylizał tam siuraka. Tą trzecią skarpetę, kurwa.
Tym językiem.
Kurwa!
Soka, soka, soka.
Nasram ci do oka.
No.
Nie.
Nowy projekt P Z D B.
Zesraj się do oka.
Już w drodze?
Lol.
Nawet nie ma ich.
No i na chuj mnie strzelasz, gościu!
Jeden H P, najgorzej.
<laughs> Nie strzelaj.
A, pomagają na blue. Dobra.
Lol? Nie, nie pomagają na blue.
Pierdolę i zdechłem znowu.
Wezmę go.
Nie zdążycie.
Zejdę.
Flash.
Pięknie!
Nie, nie zdążymy.
On tu kurwa biegnie.
Nie mam.
Elo, kurwa.
Znaczy mam, ale mało.
Jezu, dobrze, drużyna! O nie.
Ale dobrze, to było dla małego, żeby wrócił
Słucham?
Ale dobrze, drużyno!
do gry.
To dalej jeszcze troszkę.
Dziękuję, Kępuś.
No.
Ja biorę buta,
Nie wiem, ale...
Bajkę, kurwa.
robię na tą kurwa Aniwię, żeby jej kurwa kopnąć w dupę, <laughs> czaisz?
<laughs> Rozumiem, rozumiem, mały, witaj w klubie. <laughs> Warto było warda kłaść, choć na chwilę. Punktów za wizję chciałoby
No nie, nie trafiłem.
się jeść mile.
Oj.
Idziesz w złą stronę, Maciek.
Yy, ginę.
Znowu nie trafiłem.
Ale no i tak już...
Zajebiście. Kati, we wpadnij, bo tu kurwa pro problemy mamy.
No ja chcę, tylko wiesz, na niwie.
Ryby.
Już idę.
Ej, co? Coś.
Pierdolę, no.
Nice.
Kurwa, nie mogę z tej dżungli wyjść.
O!
Easy. Ale spierdalaj.
Dzięki.
Czy nie ma kto robić tego smoka?
O kurwa. Easy.
Ale ja...
A Jinx z Blitzem?
Easy.
No nie żyje Blitzcrank.
Ale Jinx.
Patrz na to, to jest moja ulubiona rzecz. Jeszcze jeden? <laughs> O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. <laughs> Czeka.
Ty masz reda.
Jakoś bulili go. <laughs>
Mówiłem, że S S.
A gdzie follow?
No byłem na topie.
No, oni byli na bocie.
Fallout w śmietniku, tak jak kurwa cała seria tych gier.
Przestań.
A. Jakie dżuki!
Wszystko. Wszystko zdżukował.
<laughs> Poza tym.
Kurwa.
Kiki.
Kiki Kenken?
Do you Drake me?
<laughs>
I never, never, never. To chyba tylko jest to?
No.
Wyjebane tak mocno, że mnie nie możesz nie kochać. <laughs> Patrz kurwa!
<laughs> No. Jazda, kurwa, panie.
Jazda z kurwami! Bęk! Bęk! Kurwa, dobrze, dobrze! Jeee!
Dobrze, kurwa, tak.
Prawie wyszło!
Dostałem sopla w oko.
A ona ma siłę.
No walcz już! Czemu już nie walczyłeś?
No jak to nie walczyłem?
<laughs>
Do ostatniej kropli many.
Trzeba było uwierzyć w moc przyjaźni.
Du, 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 du. Du, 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 du.
O kurwa! Poddajmy to.
You are the last one. Complete the mission.
Wojska ognia już targnęły do bazy.
Nie, nasz biegun północny.
Nas...
Nie!
To wszystko przez to, to wszystko przez to, że zabili te ryby.
Tylko awatar może nas uratować. Na szczęście rodzi się za sekundę. Du, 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 du.
Ten, mówię do niego, weź przynieś mi ten niebieski pojemnik, a on idzie, <laughs> wraca po chwili, a który to? <laughs> A mówię, co? No bo jestem daltonistą, a ja mówię, o kurwa, następny. <laughs>
Najgorzej.
Ja.
Ha.
I później tego zrób fikołka.
Haha.
Weź pierdolnij baranka w ścianę.
Ha.
<laughs>